Została nowym menadżerem, bo zamawiałem ten prostik. Okej, zaczynamy. Dobry wieczór Państwu. Mimo iż tak jak powiedziałem, zakończyłem czytanie książek, ale nie zakończyłem z Wami spotkań, bo to Wam obiecałem. Cóż powiedzieć, z jednej strony mówią nam, że się zaszczepiły pierwsze osoby, personel medyczny, a z drugiej strony pokazuje się oszustwo chowającej się igły, soli fizjologicznej w strzykawce. Z jednej strony kłamstwo, z drugiej strony kłamstwo. Z trzeciej strony prawda jest taka, że realizuje się plan iluminatów i masonów. To jest książka, która ma dzisiaj ma ze trzydzieści lat. I muszę wam powiedzieć, że jak przeczytałem sobie program, który był trzydzieści lat temu programem, programem <clears throat> masonerii na świecie, to powiem wam, że wszystko się zaczyna sprawdzać. A choćby takie rzeczy jak chęć całkowitego zniszczenia Kościoła rzymskokatolickiego przez wewnętrzne rozbicie i podział wśród kardynałów, biskupów i kapłanów, wprowadzenie do wewnątrz Kościoła coraz więcej agentów, dywersantów, którzy zajmując różne stanowiska zrealizują do końca ich plan. Tak zwany lucyferyczny plan zniszczenia Kościoła. A także czyniąc coraz większe zgorszenie dla wiernych, nie ponosząc za to żadnej kary od swych przełożonych. Czyż tak się nie stało z, z pedofilią w Kościele? Tyle tysięcy agentów komunistów i masonerii w Kościele doprowadziło w końcu do tego, by, no, by rozbić Kościół. Albo taki punkt: oderwanie dzieci od rodziców i umieszczenie ich w specjalnych ośrodkach kierowanych przez ludzi masonerii, poddanie ich całkowitej, powszechnej demoralizacji, aby stały się ludzkimi zwierzętami podatnymi, podatnymi na wszelkie manipulacje i kłamstwo. Manipulując naukami ścisłymi, należy przekonać ich, że poza materią nic nie istnieje, a człowiek sam dla siebie jest Bogiem i sam dla siebie ustala prawa. No przecież tak się dzieje. Począwszy od Holandii, coraz częściej ustanawiana powszechna i bez, bez ograniczeń eutanazja dla ludzi starych i niepełnosprawnych, powszechna i bez ograniczeń aborcja, najwyższe przywileje dla homoseksualistów i lesbijek, No dzieje się. Dzieje się. Albo takie hasło, wprowadzenie jak to możliwe szybko czipowania ludzi. Powiem wam, że punkt dziesiąty najwięcej we mnie wzbudził oburzenia. Forsowanie za wszelką cenę badań w genetyce, aby przekroczyć krytyczną granicę, która spowoduje nieodwracalny stan dla życia roślinnego i biologicznego na Ziemi. Książka ma trzydzieści trzydzieści pięć lat. I nagle mamy dziwną pandemię. Mieliśmy cholerę, grypę, hiszpankę, gdzie najwięcej umierało szczepionych ludzi. Mieliśmy SARS, mieliśmy e, e, pomór jakichś tam szalonych świń, e, krów i tak dalej, i tak dalej. I jakoś nikt nie ogłaszał pandemia, blisko było, zwłaszcza przy SARSie. Nagle pojawia się SARS-CoV dwa w Chinach i cały świat się zamknął i oszalał. Niektórzy wierzący ludzie pytają mnie, czy Pan Bóg do tego dopuścił. Nie wiem. Nie jestem Panem Bogiem. Jak mówiłem przy czytaniu książek, Pan Bóg jest suwerenny i nie podlega człowiekowi. To człowiek podlega Panu Bogu. I bez niego ludzie szaleją. Co widać? Dzisiaj tą nienawiść i wściekłość ludzi, brak miłości na świecie i brak miłosierdzia. Czy ja tych ludzi potępiam? Nie. Nie potępiam ich. Nie potępiam całego ruchu L G B T, ludzi nienawiści, wściekłych kobiet na ulicach z błyskawicami, rozbijającego się kościoła. Nie potępiam, ponieważ przez ostatnich przynajmniej dwieście lat zapracowaliśmy na to, znieważając Pana Boga. Znieważaliśmy Najświętszą Marię Pannę, obrażaliśmy Boga, wydawaliśmy dziwne edykty, tak w naszym świecie świeckim, jak i w Kościele. Ściąganie obietnicy pełnego posłuszeństwa i bezwzględnego z księży, pozwolenie przez papieża Pawła szóstego im wyjścia, jak nie chcą być księżmi. Sakrament już nie obowiązywał, można było zrezygnować i wziąć sobie żonę. Sławna konferencja w Asyżu za czasów Jana Pawła drugiego, kiedy ściągano krzyże po to tylko, żeby się Żydzi i Arabowie nie obrazili w imię ekumenizmu.
Pachamama, czy choćby ostatnie słowa, że szczepionka zabordowanych dzieci, jeżeli ma pomóc na ludzkie zdrowie i życie, nie jest zła, ale aborcji nie popieramy. To jest takie masło maślane, nie? To jest to, co w naszym świecie świeckim, dobrowolne, ale przymusowe. Jak się nie zaszczepisz, to masz takie prawo, ale wiedz, że nie będziesz pracował, nie będziesz chodził do lekarza, nie możesz wylecieć z kraju na wycieczkę, nie możesz jeździć za granicę. Dobrowolne, ale przymusowe. Nie potępiam tych ludzi. Właśnie dlatego, że od czasów Kartezjusza, kiedy powstała konstytucja humanistyczna, ludzie zaczęli coraz częściej obrażać Boga. Pamiętam czasy, kiedy chodziłem do kościoła, gdzie Loyola był przedstawiany jako potwór, który palił ludzi, podobnie jak Dominikanie w średniowieczu palili ludzie, palili ludzi, znęcali się nad, nie byli humanistami, tylko jakimiś zakapturzonymi średniowiecznym Ku Klux Klanem. Jakaś, jakaś aberracja była wtedy w tej nauce, a myślałem, że w osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce w edukacji się to zmieniło, ale gdzie tam? Nie zmieniło się. Są używane tylko tak zwane miękkie słowa, je nosić. Stan ludzi chorych spada do pięciu tysięcy, ale jesteśmy w coraz ostrzejszych obostrzeniach społecznych. Nie chodzimy do, do restauracji, nie możemy ćwiczyć, nie możemy spać w hotelach, no bo, no bo niestety podpisaliśmy kontrakt dla zbankrutowanego kraju na siedemset siedemdziesiąt miliardów. Może nie będzie praworządności w tej ustawie unijnej i, i w, w, wkładania łap przez Unię Europejską do naszego prawa, ale coś za to musiało być. Wyszczepicie ich wszystkich. Sprzedacie ten kraj. W ten sposób. Przecież Polska jest bankrutem. Bankrutem. Po tym kowidzie już będzie do końca bankrutem. Co do tego ma czytanie Biblii? Jak przeczytam wam fragment z Mateusza, to myślę, że zrozumiecie, o czym mówię. O czym dwa tysiące lat temu Jezus mówił swoim uczniom. I to się dzieje na naszych oczach, jeżeli by ktoś nie rozumiał Pisma Świętego. Ludzie stracili wiarę. Jesteśmy, żyjemy dłużej, jesteśmy bardziej intelektualnie rozwinięci. Jest tysiące lekarstw na choroby, ale martwimy się tylko i wyłącznie o nasze zdrówko. Cierpienie nie jest już łaską. Myślę, że gdyby dzisiaj żył Maksymilian Kolbe, to byłby jakimś chorym psychicznie facetem, tak jak ojciec Daniel Galus, który ostrzega świat, jak ojciec Pelanowski, który ostrzegał świat, który się nie zgadza na to, co jest dzisiaj.
Polecam książkę List Judasza nie Iskarioty. Tam dostaniecie więcej odpowiedzi na to, o czym mówi ojciec Pelanowski. Już go nie ma w polskim kościele, został wyrzucony za mówienie prawdy o polskim kościele. Ale posłuchajcie teraz pisma. Jezus wyszedł ze świątyni. Dołączyli do niego uczniowie i zwrócili jego uwagę na zabudowania świątyni. A on powiedział: widzicie to wszystko? Zapewniam was, nie pozostanie tu kamień na kamieniu. Wszystko legnie w gruzach. A gdy siedział na górze oliwnej, podeszli do niego uczniowie, pytali na osobności: powiedz nam, kiedy to nastąpi? Jaki będzie znak twojego przybycia i znak końca świata? Jezus im odpowiedział: uważajcie, żeby was ktoś nie oszukał. Wielu bowiem przyjdzie w moim imieniu, mówiąc: ja jestem Chrystusem. I oszukają wielu, gdy usłyszycie o wojnach i dotrą do was wieści z wojen. Uważajcie, nie dajcie się tamtym zastraszyć. Musi się bowiem to wydarzyć, ale to jeszcze nie koniec. Naród wystąpi przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu. Nastanie głód i w różnych miejscach będą trzęsienia ziemi. Ale to będzie dopiero początek udręki. I będą was uciskać i zabijać. Z powodu mojego imienia będą was nienawidzić we wszystkich narodach. Wielu się wtedy załamie. Będą na siebie donosić i zapanuje nienawiść. Pojawi się też wielu fałszywych proroków, którzy niejednego zwiodą. Ponieważ spotęguje się nieprawość, w wielu osłabnie miłość. Lecz ten, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. A Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi na świadectwo dla wszystkich narodów. I wtedy nastąpi koniec. Kiedy więc na miejscu świętym ujrzycie bluźnierczą obrzydliwość, o której mówił prorok Daniel, kto czyta, niech rozumie. Wtedy mieszkańcy Judei niech uciekają w góry. Kto będzie na tarasie, niech nie schodzi do mieszkania, aby coś zabrać, a kto będzie na polu, niech nie wraca po płaszcz. Najtrudniej będzie w te dni kobietom w ciąży i karmiącym. Módlcie się, abyście nie musieli uciekać w zimie lub w szabat. Nastanie wtedy ucisk tak wielki, jakiego jeszcze nie było od początku świata, jakiego nigdy nie będzie. Gdyby ten czas nie został skrócony, nikt by nie ocalał. Lecz ze względu na wybranych czas ten zostanie skrócony.
Wtedy jeśli wam ktoś powie, oto Chrystus jest tutaj, albo jest tam, nie wierzcie. Pojawią się bowiem fałszywi Chrystusi i fałszywi prorocy. Będą czynić wielkie znaki i cuda. Będą chcieli w ten sposób, o ile jest to możliwe, zwieść nawet wybranych. Już teraz wam to zapowiadam. Bluźniercza obrzydliwość się już dzieje. Czasy są wstrętne. Wstrętne. Mamy wielu faryzeuszy w Kościele i mamy wielu świeckich faryzeuszy. Wielu z was zapyta, kim jestem. Jestem tym, który mówi Słowo Boże. Jak powiedziałem wam już wielokrotnie, ani ze mnie apostoł, ani prorok, ani nawet sługa, bo grzesznikiem wielkim jestem, nędza i grzechy we mnie wielkie. Ale siedzę z boku jako biedny i patrzę na ten świat, nie mając nic. I powiem wam, co widzę, że wielki porządek idzie. Najpierw wielkie załamanie, wszystko upadnie, bo będzie musiało upaść, bo tak zgrzeszyliśmy przeciwko Bogu. Ale przyjdzie Pan. Wierzę w to, że On przyjdzie. Czy będę Go widział? Nie. Nie będę, bo wielkim jestem grzesznikiem. Ale możecie być pewni, że mnie zauważy. Czy jestem tym wybranym? Nie wiem. Czy jestem wybrany? Czy jestem skazany? Ale to, co mogę wam powiedzieć, wszyscy ci, co zgrzeszyli przeciwko dziesięciu przykazaniom, którzy żyją w cudzołóstwie i w niewierności, ci, którzy złamali sakrament małżeństwa i żyją w nieczystości, mimo tego, że się dzisiaj bardzo modlą, to Bóg tu im ulży na ziemi, ale i tak trafią do piekła. Dlatego ja, wielki grzesznik, chcę być w zgodzie z Panem.
Już o nic nie proszę. Oprócz tego, żeby się tym zajął. Ciągle Mu wynagradzam za to, co mam i ciągle przepraszam. I może to jest właśnie taki czas, kiedy zamknięto nas w domach, kiedy wreszcie musimy ze sobą rozmawiać, kiedy wreszcie ludzie nie muszą ciągle wszędzie latać i myśleć tylko o pieniądzach. Mają czas zatrzymać się, żeby zauważyć swoje dzieci, żony, mężów, rodziców. Zastanowią się, zgodnie z słowami, które powiedział Jezus. Spadnie więc na was krew niesprawiedliwie przelana, począwszy od krwi sprawiedliwego Abla, aż po krew Zachariasza, syna Bachariasza, którego zamordowaliście między miejscem świętym a ołtarzem. Zapewniam was, wasze pokolenie odpowie za wszystko. Myślę, że zapłacimy za to mordowanie i te wojny, i to mordowanie dzieci pod hasłem: a to nie płód, to nie człowiek. Nie chcę mieć dziecka, to sobie usunę. Za tę aborcję, którą żeśmy zamieniliśmy słowo zabijać, tak, eutanazja, nie mówimy zabijać starszych. Ciągle tworzymy wytrychy, żeby się usprawiedliwić. Ale Pan Bóg powiedział wam, kto będzie na tarasie, niech nie schodzi do mieszkania. Powiedział też, żebyście uciekali w góry, jeżeli chcecie się ocalić. Ponieważ spotęguje się nieprawość, w wielu osłabnie miłość. Ja jej już nie widzę. I mówi, że będą tych, którzy są zaufali Panu Bogu w cichości swego serca, w miłości, wierze i w nadziei, będą uciskani i będą ich zabijać z powodu Jego imienia. Zadam wam pytanie po raz kolejny. Ilu z was z odkrytą przyłbicą stanie i powie: dla Ciebie, Panie, poniosę ofiarę swego życia? Ilu z was będzie męstwo Ducha Świętego? Pokora, pobożność i bojaźń Boża. Zapytam. Pytacie się, czy się waham? Tak, miewam rozterki jeszcze. Ale coraz bardziej jestem pewny, że tak, że stanę i za mojego Boga Jezusa Chrystusa, za Jego Syna, który oddał za mnie życie na krzyżu, stanę i oddam to życie.
A powiem wam dlaczego. Bo jest taka modlitwa o cud ojca Petera Mary Rukeja, która powinna być od dzisiaj modlitwą nas wszystkich, jeżeli ufamy Panu Bogu. Panie Jezu, staję przed Tobą taki, jaki jestem. Przepraszam za moje grzechy, żałuję za nie, proszę, przebacz mi. W Twoje imię przebaczam wszystkim, cokolwiek uczynili przeciwko mnie. Wyrzekam się szatana, złych duchów i ich dzieł. Oddaję się Tobie, Panie Jezu, całkowicie teraz i na wieki. Zapraszam Cię do mojego życia, przyjmuję Cię jako mojego Pana, Boga i Odkupiciela. Uzdrów mnie, odmień mnie, wzmocnij na ciele, duszy i umyśle. Przybądź, Panie Jezu, osłoń mnie najdroższą krwią Twoją i napełnij swoim Duchem Świętym. Kocham Cię, Panie Jezu. Dzięki Ci składam. Pragnę podążać za Tobą każdego dnia w moim życiu. Amen. A druga modlitwa, którą chciałbym na koniec Wam przeczytać, to jest świętego Tomasza z Akwinu pod tytułem Nie zapominaj o mnie. Boże mój, nie zapominaj o mnie, gdy ja zapominam o Tobie. Nie opuszczaj mnie, Panie, gdy ja opuszczam Ciebie. Nie oddalaj się ode mnie, gdy ja oddalam się od Ciebie. Daj, Panie Boże mój, serce czujne, by żadna myśl nie oddaliła mnie od Ciebie. Serce prawe, by żadna przewrotna intencja nie sprowadziła mnie z Twej drogi. Serce stanowcze, które by z odwagą wytrzymało każdą przeciwność. Serce wolne, którego by żąda, żadna żądza nie mogła zwyciężyć. Udziel mi woli, która by szukała Ciebie, mądrości, która by Ciebie znajdowała, życia, które by Tobie się podobało. Amen. Bracia i siostry moje, wielu z Was, pisząc do mnie messengerem, pyta, kim jestem. Odpowiem Wam. Nikim. Grzesznikiem. Trochę Kainem, trochę Judaszem, trochę Piotrem, a trochę Tomaszem, trochę Pawłem i Szawłem. I mógłbym tak wymieniać i wymieniać.
Kim? Pan Bóg w moim wielkim grzechu podał mi ręce, objął mnie z tyłu i mnie podniósł z mojego upadku. A ja ciągle, mimo iż wszystko mi wybaczył, pięciu lat odkręcić od razu. To nie u Pana Boga, bo On wybaczył, ale zadośćuczynić wszystkim ludziom, którym wyrządziłem krzywdę. Ponieważ mamy tak naprawdę dwa dni do końca roku. Jak gdyby zaczynamy z nowym rokiem trochę nowe życie. Siądźcie sobie i zróbcie sobie rachunek sumienia. Ale nie na zasadzie tych, tylko tych wielkich grzechów, ale i tych drobnych. Obgadywałem, patrzyłem, miałem złe myśli. Powiedziałem coś za dużo, nie przeprosiłem. Zobaczycie, ile wam się nazbiera choćby z ostatniego miesiąca zadośćuczynień, które musicie uczynić. A to jest najbardziej potrzebne Panu Bogu. Oprócz modlitwy, postu, pokuty, pojednania, spowiedzi, zadośćuczynienie. Musicie wszystko naprawić i zastanowić się, co żeście zepsuli. Ja to robię. Staram się bardzo mocno. Spotkamy się pewnie w czwartek przed zabawą w więzieniu, no bo będziemy w areszcie wszyscy, bo między dziewiętnastą a szóstą nie wolno nam chodzić, bo kara, którą wymyślił pan premier, to trzydzieści tysięcy złotych. Nie mam tyle. A trzydzieści tysięcy odsiedzieć w więzieniu za Sylwestra nie chce mi się. Czy to jest prawne, czy nieprawne? Powiedzcie mi, co jest prawnego teraz w tym państwie. Bo dla mnie od dłuższego czasu w Polsce wszystko jest bezprawne. Czy to mój rząd? Każdy rząd jest mój, bo jest polski. Do momentu, kiedy nie podpisuje targowicy i nie zdradza narodu. Jeszcze raz was namawiam do rachunku sumienia, do tego, byście zadośćuczynili. Pomyśleli, ile macie do zadośćuczynienia i komu macie zadośćuczynić. A może trzeba zadośćuczynić Bogu za obrazę Jego majestatu.
Nie będę was już zanudzał swoimi wywodami. Natomiast to, co chcę powiedzieć, to słowa, które są w modlitwie Jezusa do swojego Ojca. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Daj nam dzisiaj. Tak, moi kochani, weźcie tą modlitwę sobie pod rozwagę. I zdrowaś Mario, i wierzę w Boga. I modlitwę do Michała Archanioła. Módlmy się i spowiadajmy. I piszmy na kartce, komu trzeba zadośćuczynić. Powiedzieć przepraszam, a komu trzeba podziękować. Zróbmy to. I pamiętajcie, że czas, kiedy Pan Bóg będzie na ziemi, znowu przyjdzie. Wierzę w to mocno. Terminu nie znam, ale właśnie wiara na tym polega, że bezterminowo wierzymy Bogu w to, że jest z nami i do nas przyjdzie. Żegnam Was. Pewnie czekacie, czy powiem lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Tak, powiem lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Będę Wam na razie czytał Słowo Boże, bo uprzytomnił mi jeden z kapłanów, że Pismo Święte leży na najniższej półce naszego domu i nigdy go nie podnosimy. Niewielu go w ogóle do ręki bierze. A więc wszystkiego dobrego w ten wtorkowy wieczór. Zapraszam na pożegnanie roku. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Aha, i jedna rzecz. Dostaję od Was informację, że chcielibyście dostać płytę. Jest bardzo prosty sposób. Jest strona internetowa Fundacji ForceFit, bo to ona jest beneficjentem waszego serca. Jeżeli będziecie tą płytę nabywać, to na zasadzie datków z serca na fundację. Ona nie ma... Ta płyta jest bezcenna, tak bym to powiedział. Więc jak otworzycie swoje serca, będziemy do was wysyłać tę płytę. Czy warto jej posłuchać? Musicie ją mieć i posłuchać, żeby dowiedzieć się, czy warto. Według mnie tak, bo to jest dziesięć przykazań, o których mówi grzesznik, który większość z nich złamał.
I to są jego przemyślenia. Pięć lat tą płytę nagrywałem i pięć lat zbierałem na nią materiał. Więc jeżeli chcecie wesprzeć Fundację ForceFit, która pomaga bezdomnym i bezdomnym dzieciom, dzieciom z domów dziecka, to zapraszam. Piszcie zamówienia na Fundację ForceFit, maile na Messengera przez Facebooka. Tam będziecie otrzymali informacje po podaniu adresu, jak tę płytę można zamówić. Do Was wszystkiego dobrego jeszcze raz. To jest ta płyta i zapraszam serdecznie. Spotkajmy się w czwartek i ci, którzy lubią słuchać tego, co do Was mówię, i ci, którzy nie lubią, pożegnajmy razem ten rok i pomódlmy się o lepszy, który nadchodzi. Młody rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wszystkiego dobrego, dobrego wieczoru.